Twoje ciało mówi, ty słuchasz. To jest intuicyjna technika uwalniająca, która uwalnia od bólu, od napięć, od dyskomfortu, od chorób. Ale jest jedna zasada, po prostu słuchasz. Słuchasz, czyli nie reagujesz na to, co się pojawia w twoim ciele. Po prostu tylko się wsłuchujesz, doświadczasz, przeżywasz, bez oceny. Po prostu pozwalasz temu być. I dzięki temu, że na to nie reagujesz i pozwalasz temu być, to ta energia się zaczyna transformować i uwalniać. Dlatego odczuwasz ból w swoim ciele, bo to są pewne formy jakichś emocji nieprzepracowanych. To w formie energetycznej odczuwasz jako ból, jako dyskomfort, a reakcja na to po prostu to jakby powiększa. Im bardziej na to reagujesz, tym bardziej to cię boli. Ale jeśli zaczniesz się w to wsłuchiwać, doświadczać, przestaniesz na to reagować, to po prostu pojawi się proces uzdrowienia, proces uwalniania. Więc wystarczy tak naprawdę zacząć słuchać swojego ciała i nie reagując na to, czego doświadczasz, i wtedy zaczniesz się twoje ciało uzdrawiać.